Wyobraź sobie taką noc, w której drzwi twojego domu są otwarte, lecz nie dla gości z tego świata, tylko dla dusz twoich przodków. Dziś zapraszam na kolację z duchami. Zanim 1 listopada był obchodzony w sposób, jaki znamy teraz, Słowianie obchodzili święto zwane Dziadami, a w zasadzie w nocy z 31 października na 1 listopada. Obchodzono też wiosenne dziady w okolicach 2 maja w czasie budzenia się przyrody. Ale co to były te dziady? To nie Halloween, choć też chodziło o duchy. Dziady to stary słowiański obrzęd, kiedy wierzono, że duchy zmarłych wracają na chwilę do świata żywych. Praktykowany przede wszystkim na Litwie, Białorusi, Ukrainie, w Prusach, na Łotwie oraz we wschodniej Polsce. Skąd taka nazwa? Nie chodziło tutaj o biednych staruszków, tylko o duchy przodków, którzy odeszli, a nadal lubią dobrze zjeść. W domu panowała cisza i porządek, stół przykrywano białym obrusem, otwierano drzwi lub okna, żeby duchy mogły wejść. W niektórych domach kładziono dodatkowe nakrycie, co nam kojarzy się z Wigilią. Przed domem rozpalano ognisko, które wskazywało duszom drogę do domu i odstraszało złe moce. Gospodarz symbolicznie dzielił się potrawami, wylewał napój na ziemię, kładł kromkę chleba na parapecie. Nikt nie jadł, dopóki nie nakarmiono duchów. Wierzono, że duchy zjadają zapach, a nie sam pokarm. Najczęściej na stole znajdował się chleb, symbol życia i dostatku, kasza jaglana lub jęczmienna, jedzenie pokorne, codzienne, miód jako słodycz życia po śmierci, a jajka symbolizowały odrodzenie. Było jeszcze piwo lub kwas chlebowy nie tylko dla dusz, ale także dla uczestników obrzędu. Ryby, groch, grzyby, suszone owoce, potrawy postne, związane z jesiennym okresem. Potrawy te nie były przyprawiane ostrymi przyprawami ani solone przesadnie, miały być czyste i spokojne. A czy istniały też złe duchy? Oczywiście, że tak. Były to dusze zmarłych, które nie zaznały spokoju i mogły szkodzić żywym. Szczególnie niebezpieczne były te, które zmarły nagle, nie zostały właściwie pochowane, nie miały potomków, którzy by o nich pamiętali, popełnili złe uczynki za życia. Takie dusze często nazywano nieczystymi lub błąkającymi się. Wierzono, że mogą straszyć żywych, powodować choroby, nieurodzaj, nieszczęścia i zakłócać domowy spokój. Dlatego podczas dziadów odprawiano specjalne rytuały, by uspokoić złe duchy. Rozlewano wodę i miód, by je nakarmić, unikano ostrych narzędzi, co miało zapobiec przypadkowemu zranieniu ducha, a ogniska i świece odstraszały te niechciane. W niektórych regionach wierzono, że złe duchy mogą przybrać postać zwierząt lub wchodzić w ludzi, dlatego ważne było zachowanie ciszy i szacunku. Tak więc oto dziady miały podwójny cel: uczczenie dobrych przodków i uspokojenie złych duchów.
Po uczcie i rytuałach następował symboliczny moment pożegnania. Zgaszenie ognia, resztki jedzenia i picia lądowały na ziemi, modlitwa, zaklęcia lub pieśni i zamknięcie okien i drzwi. Czasami dodawano też słowa: „Idźcie w spokoju, przodkowie nasi, nie wracajcie bez potrzeby”. Ja dziękuję za oglądanie, zachęcam do zostawienia obserwacji i gotowe!